Mam taką tezę, że sezon blockbusterowy wypada właśnie na tę porę roku, bo to jedyny sposób, żeby zagonić społeczeństwo pozbawione skupienia na 3 godziny do ciemnej, ale za to klimatyzowanej sali kinowej. Nie mam żadnych danych na jej poparcie, ale to mi się klei. Niestety, takie są obecnie realia rynku filmowego. No a któż lepszy do zaganiania ludzi do kina, niż ostatnia gwiazda kina akcji starej daty, czyli Tom Cruise, ubiegłoroczny mesjasz doświadczenia kinowego, który rok temu w Top Gun... Maverick pokazał, że samoloty w erze dronów także mogą być fajne. Tym razem wraca do swojej flagowej serii Mission Impossible Dead Reckoning Part 1. Podzielenie siódmej, rzekomo ostatniej części Wielkiej Sagi, na dwie części w dziwny sposób może przypominać opowieść o Harrym Potterze. A im głębiej zajrzymy pod skorupę, to na tym podobieństwa się nie kończą. O tym i nie tylko o tym, będzie dzisiaj w coś obejrzanego. Ja nazywam się Józef Poznar. Zaczynamy. Fotografia to 24 Będę mówił po polsku, bo chcę powiedzieć to, co myślę. A myślę zawsze po polsku. It's very hard, very hard to make a movie. Period, to make a good movie, it's really a question of luck. Say. Coś obejrzanego. Mam taki trochę. Dość dziwny sentyment do całej serii Mission Impossible, i wydaje mi się, że to jest bardzo istotny czynnik przy ocenianiu filmów, które są częścią jakiejś większej sagi filmowej. Tego mi brakowało przy Indianie Jonesie, którego przecież bardzo lubię, ale nie mogę nazwać się fanem tej serii, dlatego te wszystkie mrugnięcia okiem, które były w artefakcie przeznaczenia, jakoś mi się tam to były, do, ale mijały się z celem. Natomiast jeśli chodzi o Mission Impossible, no to tutaj z całą pewnością mogę się nazwać fanem tej serii, począwszy od od pierwszej legendarnej części, która zajmuje wyjątkowe miejsce w moim sercu i jest jednym z moich absolutnie ulubionych filmów. Być może dlatego, że jest to chyba pierwszy film taki dla dorosłych, który obejrzałem całkowicie świadomie wtedy jeszcze na kasecie VHS. To właśnie na tej serii uczyłem się zarówno miłości do kina akcji, jak i do kina szpiegowskiego, a nawet myślę, że to też był taki początek mojej przygody z gatunkiem, jakim jest neon noir, bo pierwsza część Mission Impossible z 1996 roku jest moim zdaniem chyba najbardziej wzorcowym przykładem tego, jak powinien wyglądać Neon Noir, jak on wyglądał właśnie w latach 90. W zasadzie to mógłbym kiedyś zrobić takie poszczególne recenzje wszystkich tych siedmiu, ośmiu filmów, które się ukazały w tej serii na przestrzeni 27 lat, ale to chyba sobie zachowam na przyszły rok, kiedy ukaże się kolejna część, druga, siódmej części, jaką jest Dead Reckoning. Mission Impossible, choć nie do końca celowo, to jednak teraz śmiało może być nazywane amerykańską odpowiedzią na serię filmów o Jamesie Bondzie. Oczywiście agent w służbie jej królewskiej mości ma o wiele dłuższą tradycję i to on przetarł szlaki po to, żeby takie filmy jak Mission Impossible mogły powstać. To jednak wydaje mi się, że Mission Impossible w te 30 lat uzyskało status, może nie tak bardzo kultowy i powszechnie rozpoznawalny, jak James Bond. To jednak wydaje mi się, że z tym, co można było zrobić, udało się to wykonać w głównej że dzięki haryzmie tego wspomnianego już Toma Cruza, który obecnie jest chyba najbardziej rozpoznawalną twarzą kina stricte akcji. On jest tym gwiazdorem przez duże G, nie takim, który otacza się mediami społecznościowymi, ale takim, którego każde wystąpienie publiczne, którego każdy występ w filmie jest sporym wydarzeniem, i samo to nazwisko jest w stanie przyciągnąć miliony widzów na całym świecie. A sama saga Mission Impossible wydaje mi się, może być nazywana takim papierkiem lakmusowym. Kina akcji czasów, w których powstaje. Począwszy od tej pierwszej wspomnianej już przeze mnie części z 1996 roku, wyreżyserowanej przez Briana De Palma, no to to jest takie uosobienie kina akcji lat 90., a raczej późnych lat 80., wczesnych 90., tych, które opowiadały historie zamykające zimną wojnę i otwierające ten nowy rozdział, jeśli chodzi o historię o świat geopolityczny i umiejscowienie tego gdzieś tam w kinie akcji. To jest film poważny, jest to film dynamiczny, ale jednak nie tak mocno przepełniony akcją, jak moglibyśmy się tego spodziewać. Ta akcja jest tam oszczędna, ale gdy się zdarza, no to naprawdę zwala z kolan. Druga część, która z kolei ukazała się w roku 2000, no to jest chyba największy rozstrzał pomiędzy pierwszą częścią a jej kontynuacją. Tutaj mamy zupełnie inną sytuację. To film wyreżyserowany przez Johna Woo, legendę kina akcji wprost z Hongkongu tego pana, który wprowadził do tego szerszego mainstreamu przede wszystkim efektowne sceny strzelanin, oczywiście na dwa pistolety każdy w jednej ręce, slow motion oraz latające gołębie i wychodzenie z płomieni. Ten monumentalny styl, który opanował to kino akcji już w takim etapie przełomu i przesycenia nagromadzenia tego wszystkiego tych lat 90., -tych, takich trochę tandetnych lat 90. i później Wczesnych dwutysięcznych. Wydaje mi się, że Mission Impossible 2 w jakiejś mierze mogło na przykład ukształtować Michaela Bea, gdy później tworzył Transformersów. Trzecia część z kolei, która okazała się w 2006 roku i była wyreżyserowana przez J.J. Abramsa w jego debiucie reżyserskim pełnometrażowym, no to to z kolei była odpowiedź na to, co do kina akcji wprowadziła seria o Jasonie Bornie z Mattem Damonem w roli głównej. To było już takie kino akcji naturalistyczne, bez zbędnych. Fajerwerków, ale z dużą ilością wiarygodnej akcji. Ta seria o Jasonie Bornie też mocno ukształtowała Jamesa Bonda, więc nic dziwnego, że i tutaj w tej części Mission Impossible wróciło w tę stronę realizmu, jakiegoś takiego naturalizmu, dodania stawek emocjonalnych do tych karkołomnych historii, które obserwowaliśmy. Czwarta część, która ukazała się w 2011 roku, Mission Impossible Ghost Protocol, była wyreżyserowana przez Brada Berda, też w jego tylko tym razem w debiucie aktorskim, w końcu to reżysery serii I Nie Ma Mocni oraz Rata tu, i, A I Nie Ma Mocni swoją drogą, też opowieść trochę szpiegowska, chociaż superbohaterska, bardzo mocno inspirowana Mission Impossible. No i tutaj, skoro był to rok 2011, no to mieliśmy już w pełni tą erę superbohaterskiego kina akcji. I tutaj też czuć te inspiracje, przede wszystkim w tym, że jest to film dalej osadzony w tej wiarygodności, ale jest trochę lżejszy. Nie traktuje się siebie tak na poważnie i może nie wchodzi w scenerię nadprzyrodzoną, to jednak nie mamy wątpliwości, że Ethan Hunt, główny bohater serii, jest trochę nadprzyrodzoną postacią, ponieważ ludzie normalnie nie są w stanie tyle wytrzymać. Kolejne części, czyli Rogue Nation, które wyszło w 2015 roku i Fallout, które wyszło w 2018 roku, no to wydaje mi się, że są to części, które trochę stoją w kontrze do tego kina superbohaterskiego, które na tym etapie już zajmuje się wielkimi Gigantycznymi walkami o śmierć i życie, walkę dobra z kosmicznym złem, tak te dwie części, obie wyreżyserowane przez Christophera McQuarriego, są trochę bardziej mniejsze w skali, są takie bardziej szpiegowskie, bardziej zajmują się nawet tematyką, powiedziałbym, polityczną niż tą kina akcji, ale wciąż są tam ładne sceny kaskaderskie, które zapierają dech w piersiach. No i teraz mamy część siódmą, Dead Reckoning, i wydaje, mi się, że jest to także odpowiedź na te różne zmiany, które pojawiły się w kinie akcji. W największej mierze za sprawą serii z Johnem Wickiem, w tej roli przecież Keanu Reeves, który też stał się jakimś symbolem kina akcji. Ale bez względu na te różnice, które pojawiają się w poszczególnych częściach, to jest to jedna spójna saga, która ma swoje stałe elementy. Wszak nie byłby to film o Jamesie Bondzie, gdyby nie było tam efektownych gadżetów, podrysów, Kobiet oraz zamawiania Martini, oczywiście wstrząśniętego i niezmieszanego. Tak, każde Mission Impossible musi mieć swoje rozpoznawalne elementy. Pierwszą scenę, która jest wprowadzeniem do historii, chociaż często opartą na jakiejś zmyłce, która wyprowadza nam właściwy punkt zaczepienia fabuły. Ikoniczne zdanie, które musi paść, czyli Your mission, if you choose to accept it, brief konkretnej misji, zaprezentowany w pozornie zwyczajnym przedmiocie, który oczywiście. Ulega samozniszczeniu po 5 sekundach. Fabuła, która zawsze opiera się na znalezieniu jakiegoś bardzo ważnego przedmiotu, maggafina, który może, ale nie musi wpływać na losy świata. Zazwyczaj jest to jakaś bomba, jakaś broń, którą źli ludzie chcą przechwycić, ale niekoniecznie to musi być to. Ethan Hand, czyli główny bohater serii, przemieszcza się w jakieś miejsce, spadając z wysokości i z każdą kolejną częścią przebija karkołomność wykonywanych akrobatów. IMF, czyli macierzysta, ta szpiegowska agencja, ona istnieje wyłącznie po to, aby rozwiązywać problemy, które sama stworzyła. Zazwyczaj wynika to z tego powodu, że szef tej agencji, który zmienia się w każdej części, jest raczej szemranym typem, nie toleruje hanta i często się z nim kłóci. No i właśnie dlatego jest tym źródłem problemów rozwiązywanych przez IMF. Zazwyczaj jest też zdrada, zdrada na każdym kroku, wbijanie sobie noża w plecy, nikomu nie można ufać. Chyba najbardziej rozpoznawalny element... Z Zmiana twarzy. James Bond średnio co 10 lat zmienia twarz i nikt nie zwraca na to uwagi. Natomiast Ethan Hunt w każdej części przybiera inną twarz za pomocą specjalnej technologii, niebywale wiarygodnych masek, i to zawsze jest satysfakcjonujący punkt. Fabularny, kiedy widzimy jakąś postać na ekranie, ona wzbudza w nas jakieś dziwne podejrzenia, i po chwili ściągana jest maska i widzimy tam piękną, chociaż już trochę pokrytą patyną twarz Toma Cruza. I te wszystkie elementy w tym nowym Mission Impossible: The Reckoning, one wszystkie tam są, więc formalnie Mission Impossible to jest, ale prawdę mówiąc takiej części tej serii filmowej jeszcze nie widziałem i kompletnie nie tego się spodziewałem. Dobra wiadomość dla wszystkich fanów Marcina Dorocińskiego, Wbrew obiegowej opinii nie został on wycięty z najnowszej części Mission Impossible. Jak wiele osób podejrzewało, los, który spotyka wielu polskich aktorów, którzy próbują swoich sił w Hollywood. Powiem więcej, Marcin Dorociński jest pierwszym aktorem, którego widzimy na ekranie. Postać, w którą się wciela, konkretniej w rosyjskiego, a jakże, kapitana łodzi podwodnej pojawia się już na samym starcie. No i jak Niestety można się domyślać po tym, co powiedziałem na początku, że pierwsza scena jest jakimś wprowadzeniem fabularnym do historii. Nie uświadczymy Marcina Dorocińskiego zbyt długo na ekranie. W spektakularny sposób na tej łodzi podwodnej ginie. W trochę trudnych do wytłumaczenia okolicznościach, ale jest to bardzo ważny element fabularny. I jest to scena, która trwa tak dobre 5-6 minut. Więc Marcin Dorociński ma szansę się tam popisać i bardzo, ale to bardzo mocno wolbrzymionym rosyjskim akcentem, bo już słyszeliśmy. Rosyjski akcent Marcina Dorocińskiego w Gambicie Królowej i tamto jako tako się uchowało, natomiast tutaj jest to jeszcze bardziej wykręcone, i wydaje mi się, że nawet dla Amerykanina będzie to brzmiało bardzo dziwnie. Nie jest to jedyny polski akcent, który uświadczymy w najnowszej części Mission Impossible, to także wymaga odnotowania. Bardzo dużo czasu ekranowego spędzamy oglądając polskie godło, znajdujące się na paszporcie. Fałszywym paszporcie jednej z bohaterek w tym filmie. Paszporcie na nazwisko Bogna Maramaros i nie jest to aż tak istotne jakby mi się wydawało. To nie jest, ten film nie opiera się na poszukiwaniach tego konkretnego paszportu. Nie jest to tak ważny przedmiot, ale tak naprawdę więcej czasu ekranowego niż byśmy powinni spędzamy na oglądaniu tego paszportu. Więc tak wydaje mi się, że jest to ważne do wspomnienia. O czym to nowe Mission Impossible jest fabularnie w takim razie? No więc mamy przedmiot, który należy zdobyć i tym przedmiotem jest klucz, klucz do serca łodzi podwodnej, klucz, który dzieli się na dwie części. Jedną z tych części dzierżył właśnie Marcin Dorociński, i ten klucz jest bardzo istotny, żeby go zdobyć, dlatego że na tej tam tej łodzi podwodnej kryje się. Jest bardzo istotny, żeby go zdobyć, dlatego że jest to klucz do kodu źródłowego oprogramowania, które jest nazwane w tym filmie jako Byt, The Entity i tak już może się w tym momencie zapalać czerwona lampka, czy jest to film mówiący o potencjalnych zagrożeniach płynących ze strony sztucznej inteligencji. Otóż tak, jest to dokładnie o tym film. Sztuczna inteligencja, która właśnie miała działać, służyć agencjom wywiadowczym, się zbuntowała i stanowi zagrożenie dla całego świata. Tak, jestem w stanie wybaczyć serii Mission Impossible wiele, ale to, że nagle zaczniemy obracać się trochę w klimatach Terminatora, to nie jest to, czego się spodziewałem, a w zasadzie początek tego filmu mógłby zdradzać pewne rzeczy, że ten film będzie wywracał wiele oczekiwań, no bo ten początek z Młodzią podwodną, bardzo steatralizowany, bardzo taki wręcz powiedziałbym, sztuczny, przesadzony. I kolejne sceny, które są trochę rodem z gry komputerowej, klimatem przypominającej. Dziwne połączenie Metal Gear Solid i Uncharted'a i sceny, które nie są oparte na, na akcji, ale są właśnie oparte na takiej bardzo taniej ekspozycji. Zdanie po zdaniu tłumaczące fabułę w sposób bardzo dobitny, bardzo dosadny. Na tym etapie naprawdę byłem dość rozczarowany tym, co obserwuję na ekranie. Zaczęło mi to wręcz przypominać tą drugą część Mission Impossible, raczej postrzeganą jako tą, no nie bójmy się tego słowa, najgorszą. W najlepszym wypadku bardzo mocno kampową, ale najgorszą z perspektywy logiki i zaangażowania w fabułę. Jednak z każdą kolejną sceną oglądając to wszystko można było zauważyć, że wiele z tych rzeczy, które przeszkadzają one nie są dziełem przypadku, tylko one są skonstruowane w sposób bardzo celowy. A najlepszym dowodem na to wszystko była pierwsza scena pościgu, który dzieje się w przepięknym malowniczym Rzymie. O pościgu i o tym, że pościgi w kinie Akcji przestają mieć jakiekolwiek znaczenie i za jakiś czas być może będziemy na nie patrzeć tak, jak na bardzo dynamiczne cięcia i trzęsącą się kamerę, jako coś raczej, od czego byśmy odchodzili. O tym już mówiłem w przypadku Indiana Jonesa. I ten pościg, który tutaj oglądamy, on nie jest aż tak spektakularny, żeby się na nim skupiać, ale jest z kolei bardzo zręcznie nakręcony, bo jest komediowy. I od momentu, w którym zacząłem traktować nowe Mission Impossible jako film komediowy z elementami akcji albo film akcji z elementami Komediowymi i mogłem bezkarnie wybuchać śmiechem na co poniekąd bardziej absurdalne sceny, tak było mi lżej i było mi o wiele lepiej. Swoją drogą, Marcin Dorociński swoją karierę filmową w Polsce zaczynał w późnych latach 90. i jedną z takich pierwszych jego ról była rola w filmie Killerów Dwóch, kiedy był częścią gangu Młode Wilki. I tam, podczas prezentacji tych poszczególnych młodych wilków, postać grana przez Stefana Friedmana Zbigniew tytułuje się, że jego zaletą jest brawurowa, jazda samochodem Cinquecento. Wspominam o tym wyłącznie tylko dlatego, że ten pościg w Rzymie jest dokładnie zekranizowaniem tego, co można sobie wyobrażać jako brawurową jazdę samochodem Cinquecento. Później dzieją się rzeczy różne, niestworzone, absurdalne, abstrakcyjne, ale z drugiej strony jest to wszystko tak ułożone, że równie dobrze moglibyśmy podmienić tego Toma Cruza na Leslie'ego Nilsena, który może nie wybiegałby tyle ile Tom Cruise, ale to jest dokładnie w tej samej konwencji komediowej, i jest to absolutnie urzekające, i na swój sposób jest to dokładnie to, czego ta seria potrzebowała. Oczywiście głównym elementem marketingowym, jeśli chodzi o sagę Mission Impossible, jest fakt, że Tom Cruise sam bez pomocy specjalnych kaskaderów sam wykonuje swoje triki kaskaderskie i co gorsza, dla produkcji i dla ubezpieczyciela, z każdej kolejnej części te triki kaskaderskie stają się jeszcze bardziej imponujące i jeszcze bardziej przerażające. W pierwszej części oczywiście ikoniczne zwisanie z sufitu nad podłogą, której nie można w żaden sposób dotknąć, w drugiej części Wspinanie się po skałkach na wysokiej górze bez zabezpieczeń, w trzeciej części manewrowanie pomiędzy wysokimi budynkami w Szanghaju, w czwartej części z kolei zwisanie z najwyższego budynku na świecie, jakim jest Burj Kalifa, w piątej części wstrzymywanie oddechu na bardzo długo, żeby pokazać scenę podwodną, a w szóstej części swobodne spadanie z samolotu. Więc gdy tylko ogłoszono, że powstaje siódma część, wszyscy zachodzili w głowę, co tym razem pokaże tą Cruise. W końcu on musi udowodnić coś sobie i światu. No i bardzo szybko z materiałów promocyjnych, które powstawały w trakcie kręcenia filmu, już mogliśmy wywnioskować, że tym razem Tom Cruise będzie zjeżdżał motocyklem z klifu. Scena, która mogłaby być stosunkowo łatwo zaprezentowana za pomocą komputerowych efektów specjalnych, została nakręcona w 100% naturalnie, bez pomocy komputera. No i nie powinno być to niespodzianką, że jest to absolutny money shot w tym filmie. Nawet gdyby ktoś nie wiedział nic o tej scenie, to to w jaki sposób jest to nakręcone i w jaki sposób jest położony fokus na tą jedną konkretną scenę, nie powinno pozostawić nikomu złudzeń. I jest to naprawdę imponująca scena. Porównując inne efekty specjalne komputerowe w tym filmie, no to nie. Tutaj ten naturalizm wynikający z szaleństwa Toma Cruza jak najbardziej się opłacił. I cała też ta sekwencja, która następuje później, nawiązująca bardzo mocno do pierwszej części Mission Impossible. Czyli, czyli pościg, a później bijatyka na dachu pociągu, to także jest imponujące. No i z tym pociągiem także należałoby wspomnieć o tym kolejnym wątku polskim, który z kolei był w trakcie produkcji tego filmu, czyli słynne wysadzenie i niewysadzenie mostu. Dla tych, którzy może nie pamiętają, parę lat temu właśnie, gdy ta część Mission Impossible Dead Reckoning powstawała, producenci szukali po Europie jakiegoś mostu kolejowego, który mogliby wysadzić. Jeden z takich mostów znaleźli w okolicach Jeleniej Góry i już wszystko by się udało. Już był producent, już był reżyser, już widzieli te zdjęcia, już byli zdecydowani, ale nie aktywiści pokrzyżowali ich plany i do skutku ta scena wysadzenia mostu nie doszła. No i ostatecznie widzimy tutaj wysadzenie mostu, już innego mostu, jakiegoś mostu, który jest chyba w Wielkiej Brytanii, a w filmie to jest Austria. No i ono nie jest tak spektakularne, ono już nie jest tak ciekawe, no ale prawdopodobnie wynika to z tego, że już było wspomagane komputerowo. Jest to film, który z perspektywy akcji i budowania napięcia akcją zdecydowanie się sprawdza. Trwa 2 godziny 40. Minut, ale one po prostu zlatują od tak, dlatego że cały czas jesteśmy karmieni kolejną, coraz to bardziej brawurową akcją. I tak, po tych 27 latach można jedną rzecz powiedzieć z całą pewnością, jeśli chodzi o sceny akcji, no to tak, jest to ten element, który Mission Impossible ma opracowane do perfekcji. Coś obejrzanego. Czy bawiłem się dobrze na nowym filmie Christophera McQuarrie, nowej części Mission Impossible, Dead Reckoning? Art one, no bawiłem się przednio. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz tak mocno i tak często w kinie śmiałem się na cały głos i na pełen regulator. Nie jestem w 100% przekonany, że taka, dokładnie taka była intencja twórców. Może na 98%. Bo jednak te wszystkie elementy komediowe, te elementy absurdalne, trochę nie pasujące do takiego naturalistycznego kina szpiegowskiego, są zbyt dokładne, żeby nie były zaplanowane przez twórców. Są zbyt precyzyjne trochę jak animacje rodem z Looney Tunes i tak jak jest ta scena z pociągiem i w pewnym momencie ten pociąg zaczyna spadać w przepaść i poszczególne wagony zaczynają spadać w przepaść, to jest to tak pokazane, jest to tak wydłużone, jakby co najmniej Kojot Willy spadał ze schodów i to spadanie ze schodów tworzyłoby nieskończoną spiralę schodów i za każdym razem, co każde kolejne 20 schodów napotykał kolejną przeszkodę, turlając się w koło. Tak to jest właśnie zbudowane. I jeżeli weźmie się krok w tył i nie będzie się traktować tego filmu na serio, no to on o wiele bardziej zyskuje. Natomiast jeżeli ktoś liczył na poważną, mroczną, bardziej bondowską opowieść, no to tutaj może obejść się smakiem. Ja bym traktował to raczej jako zaletę, bo z jednej strony tak, John Wick i kilka innych filmów z gatunku kina akcji zaprezentowały ten kierunek no właśnie mało poważny, raczej taki spektakularny, luźny, swobodny, a nie przepełniony smutkiem, poważnym. I terrorem. Tutaj oczywiście są jakieś takie elementy smutniejsze, może nawet emocjonalne, ale wydaje mi się, że to nigdy nie był ten element, na którym się skupialiśmy w Mission Impossible. Były takie próby, zwłaszcza w części trzeciej, napełnienia tego bohatera, Itana Hanta jakimiś emocjonalnymi stawkami, jakimiś personalnymi dramatami, które miałyby wpłynąć na jego życie, ale nie, przynajmniej na mnie to nigdy nie działało. Nawet jak musiał uratować życie Swojej żony w sytuacji niemożliwej do rozwiązania, no to w żaden sposób nie wpływało to na napięcie, jakie odczuwałem z oglądanego filmu. To, to był po prostu taki dodatek. I później w kolejnych częściach na chwilę porzucono ten element emocjonalny, i tutaj jednak wracamy do tego, do jakiegoś tłumaczenia, kim jest ta postać, ale to, to mi nie jest potrzebne. Może jest bardziej potrzebne Tomowi Cruzowi, który chce tę postać, budowaną od 27 lat, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej rozwinąć, pokazać nam, kim on był, zanim został tym tajnym agentem. Ale mnie to absolutnie. Nie, ruszę. nie oglądam Mission Impossible, żeby odczuwać więzi pomiędzy bohaterami. Może jakąś taką braterskość tych wszystkich agentów, którzy raz po raz wracają na tę misję, ale raczej niespecjalnie nic więcej. Jest to film, który w bardzo mocnym i oczywistym stopniu jest hołdem dla tych wcześniejszych części. Jeśli chodzi o część pierwszą, tą w reżyserii Briana de Palme, no to oczywiście mamy te monumentalne sceny pościgów na pociągu, mamy motyw handlarza bronią i powraca też postać odgrywana przez Henrygo Czerniego, Czyli dyrektora Kitridge'a. Mamy nawiązania do drugiej części, czyli wątek przebiegłej złodziejki kieszonkowczyni, która jest w stanie wyciągnąć każdy przedmiot z kieszeni dowolnej osoby, która znajduje się w pomieszczeniu, i właśnie takie triki wręcz trochę iluzjonistyczne, które się pojawiają. Mamy też nawiązania do trzeciej części, czyli ten element bardziej emocjonalnych stawek, i to wszystko razem spaja się w bardzo ładną spójną całość. Ale wydaje mi się, że jest też jeszcze element nawiązania do tej najwcześniejszej serii, czyli do pierwowzoru, jakim był serial z lat 60. Mission Impossible. Nie mogę powiedzieć, żeby to był dobry serial, gdyż nie obejrzałem go w całości. Widziałem kilka odcinków. I jest to dokładnie taki serial, jakiego moglibyśmy się spodziewać po latach 60. -tych. Może nie tak bardzo w komediowej konwencji, jak Batman z lat 60., ale raczej lekka, luźna, absurdalna, abstrakcyjna historia i nie bojąca się grać patosem, który wtedy w telewizji był czymś oczywistym. A teraz jest raczej takim mrugnięciem okiem. Chcę wierzyć, że te elementy przesadzone, które są w Dead Reckoning Part 1, są jak najbardziej zamierzone i mają być takim swoistym listem miłosnym do tego serialowego pierwowzoru, który z tą serią filmową nie ma praktycznie nic wspólnego, ale jednak dał jej przepiękny początek. Zatem podsumowując wszystko to co zostało do tej pory powiedziane, czy warto obejrzeć Mission Impossible Death Reckoning Part 1? No nie jest to film obowiązkowy, nie jest to film, którego przegapienie będzie przegapieniem jakiejś ważnej części popkultury. Na pewno nie jest to ten sam case, który był w zeszłym roku z Top Gunem Maverick. Nie, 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 co do tego, co nie ma żadnych wątpliwości. Jeżeli ktoś lubuje się w kinie akcji, w blockbusterowym kinie akcji, właśnie takim pokroju nowe Transformersy, nowe Szybcy i Wściekli, no to wydaje mi się, że jak najbardziej tak. Ponieważ na tle tych dwóch serii, które przed chwilą wymieniłem, nowe Mission Impossible prezentuje się, powiedziałbym całkiem, całkiem, całkiem rewelacyjnie. Nawet powiedziałbym, że jest o wiele lepsze niż nowy Indiana Jones. Jest też lepszy niż ostatni James Bond No Time to Die, który był bardzo nijaki. Już o Spectre, który pojawił się wcześniej, to to już nie wspomnę. Jeżeli ktoś jest fanem serii Mission Impossible, no to znajdzie tutaj wszystkie te elementy, które zna, kocha i uwielbia, ale w trochę innej formule. I jest to nic złego, jest to bardzo fajne odświeżenie serii. Jeżeli ktoś natomiast oczekiwa byłby takiego poważnego, wręcz bornowskiego, thrillera, szpiegowskiego, może nieśmiało romansującego z literaturą Johna Lekara albo Toma Clancy'ego, no to raczej nie. To zupełnie nie jest ten kierunek. Tutaj jest to luźna, niezobowiązująca, prawie że trzygodzinna dobra zabawa. Taki faktycznie przyjemny letniaczek do obejrzenia w upalny dzień. Nie wydaje mi się, żeby był sens przepłacać za bilety imax mimo że ta scena motocyklowego skoku z klifu jest imponująca, no to jednak byłaby to tylko jedyna scena, którą warto byłoby zobaczyć w IMAXie, a cała reszta, chociaż ładna, to nie wykorzystuje potencjału, który kryją w sobie kamery IMAX. Najnowszy film z legendarnym Tomem Cruise'em Mission Impossible Dead Reckoning Part 1. od piątku na ekranach polskich kin. Trochę polecam, ale też jak ktoś poczeka na tę część drugą, która się pojawi w przyszłym roku, no to też wiele nie straci i nie uważam, żeby to była dobra decyzja dzielić te filmy na dwie części. Nie udawajmy, nie oszukujmy się, że w największej mierze są to decyzje podyktowane względami finansowymi, bo kosztem jednego no, półtora filmu można wcisnąć ludziom dwa filmy i zarobi się praktycznie dwa razy więcej. Nawet ta Duna, która pod, z perspektywy długości książki Herberta uzasadniała podzielenie na dwie części, też trochę była takim skokiem na kasę, więc wolałbym, żeby scenarzyści filmowi wznieśli się na wyżyny swoich umiejętności i byli w stanie przystrzyc tę historię, żeby nie trzeba było dzielić tych filmów na dwie części, bo jest to nikomu niepotrzebne. A, no i to mówienie o tych dwóch częściach przypomniało mi o tym, że jest jakieś podobieństwo między Mission Impossible a Harrym Potter'em. Z jednej strony, tej produkcyjnej, to to, że pierwsze cztery części, każda z nich ma różnego reżysera i każdy z tych reżyserów w jakiś sposób zaznaczał swoją reżyserską obecność i kształtował tę serię dokładnie tak, jak w Harrym Potterze, a później od piątej części pojawił się jeden reżyser, który na tle tych pozostałych jest najsłabszy, jest dobrym wyrobnikiem jest dobrym rzemieślnikiem, ale brakuje w tym jakiegoś takiego specjalnego pierwiastka, więc to łączy Mission Impossible i Harry'ego Pottera. To, że Ethan Hunt praktycznie chyba musi mieć zdolności nadprzyrodzone, tak jak Harry Potter, też jest oczywiste. I ostatnia rzecz, która jest zbyt podobna, żeby spać spokojnie, to z tego co pamiętam, ta... Pierwsza część filmowa Insygniów Śmierci kończy się taką dziwaczną sceną, takim bardzo długim ujęciem, najazdem przemierzającym góry, lasy, morza i oceany, aby pokazać nam grób Dumbledora, w którym znajduje się artefakt przeznaczenia, czyli czarna różka, ta, której potrzebuje Lord Voldemort, żeby pokonać Harry'ego Pottera. I wiecie co? Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 kończy się dokładnie taką samą sceną, dokładnie takim samym najazdem, który kończy się pokazaniem tej łodzi podwodnej, na której znajduje się artefakt przeznaczenia, który będzie poszukiwany w drugiej części. Nie wiem, co jest bardziej prawdopodobne, że nowe Mission Impossible jest inspirowane filmem Juliusza Machulskiego Killerów Dwóch, czy przedostatnią częścią filmowego Harry'ego Pottera, ale w którymś z tych elementów muszę mieć rację. To było Coś Obejrzanego. Dzięki wielkie za wysłuchanie, trzymajcie się cieplutko. Pa, pa. Coś Obejrzanego.